Cześć! Witajcie na kanale TalkAboutPolitic, miejscu, gdzie na spokojnie i bez emocji analizujemy scenę polityczną w Polsce. Ten kanał jest neutralny politycznie, ale nie oznacza to, że nie będziemy mówić o faktach i historii z pełną szczerością. Dzisiaj zaczynamy serię Historia Partii, w której przyjrzymy się najważniejszym ugrupowaniom w Polsce. Zaczynamy od najbardziej wpływowej partii ostatnich lat, Prawa i Sprawiedliwości, czyli PiS-u. Zobaczymy, jak ta partia powstała, jak rosła w siłę, co obiecywała, co zrealizowała, a czego nie. I oczywiście, kto za tym wszystkim stoi. Prawo i Sprawiedliwość zostało założone w 2001 roku przez braci Lecha i Jarosława Kaczyńskich. Obaj byli wcześniej związani z ruchem solidarnościowym, działali w polityce po 1989 roku, ale ich pozycja długo nie była dominująca. PiS powstało po rozpadzie akcji wyborczej Solidarność, AUS, i miało wypełnić lukę na prawicy. Od początku partia stawiała na hasła walki z korupcją, silnego państwa, patriotyzmu i wartości chrześcijańskich. Ich pierwsze wybory, parlamentarne w 2001 roku, zakończyły się umiarkowanym sukcesem. PiS zdobył około 9,5% głosów, co pozwoliło im wejść do Sejmu. Już wtedy ich głównym przeciwnikiem było SLD. Rok 2005 był przełomowy. PiS wygrał wybory parlamentarne oraz prezydenckie. Lech Kaczyński został prezydentem, a partia stworzyła rząd, najpierw z Kazimierzem Marcinkiewiczem jako premierem, a potem z Jarosławem Kaczyńskim. To był okres dynamicznych zmian, reforma służb specjalnych, próba wprowadzenia czwartej Rzeczypospolitej, walka z tak zwanym układem. Powstało Centralne Biuro Antykorupcyjne, CBA. Jednocześnie pojawiały się zarzuty o upolitycznianie instytucji państwowych, konflikty z dziennikarzami i opozycją. Rząd PiS był niestabilny, upadł po 2 latach. Po przegranej z PO w 2007 roku PiS przeszedł do opozycji. Był to trudny okres, ale partia umocniła swój elektorat. Jarosław Kaczyński prowadził narrację o zdradzie elit, walce o suwerenność, interes narodowy. W 2010 roku doszło do katastrofy smoleńskiej, w której zginął prezydent Lech Kaczyński. To wydarzenie głęboko wpłynęło na PiS i jego przekaz. Narracja o zamachu, śledztwo smoleńskie i miesięcznice stały się centralnymi punktami działalności partii. W tych latach PiS przekształcał się w masową partię z rozbudowaną strukturą i mediami wspierającymi, np. TV Republika w Polityce, później TVP po 2015 roku. W 2015 roku PiS wrócił do władzy, najpierw wygrywając wybory prezydenckie, Andrzej Duda, a potem parlamentarne. To był początek nowej ery w polskiej polityce. Zaczęły się reformy, m.in. w sądownictwie, KRS, Trybunał Konstytucyjny, systemie podatkowym i mediach publicznych. PiS zapowiedział budowę państwa dobrobytu, 500, 300, 13 emerytura. Jednocześnie krytykowano ich załamanie zasad praworządności, konflikty z UE, ograniczanie niezależności sądów i mediów.
PiS skonsolidował elektorat, ale podzielił społeczeństwo. Do 2023 roku partia była dominującą siłą polityczną, 3 razy z rzędu wygrywała wybory parlamentarne. Ale każde kolejne wybory były trudniejsze. W 2023 roku straciła większość i przeszła do opozycji. Prawo i Sprawiedliwość na trwałe zmieniło polską politykę. Przywróciło temat wartości narodowych, wzmocniło rolę państwa, dało głos prowincji. Z drugiej strony zostało oskarżone o erozję demokracji, upartyjnienie instytucji i konfliktowanie społeczeństwa. Partia wciąż ma ogromne poparcie, szczególnie w Polsce Wschodniej i Południowej. Jarosław Kaczyński pozostaje liderem, choć coraz częściej mówi się o jego następstwie. Czy PiS ma przyszłość? To zależy, czy znajdzie nową narrację i lidera, który porwie młodsze pokolenie. Na razie partia skupia się na obronie swoich reform i krytyce rządzących. I to wszystko na dziś. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, daj łapkę w górę, zostaw komentarz i subskrybuj kanał. W kolejnym odcinku przyjrzymy się historii Platformy Obywatelskiej. Pamiętaj, historia polityki to historia wpływu na nasze życie. Warto wiedzieć, kto nami rządził i dlaczego. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia.